A więc witam, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem mamy Kropka i jego amx 1390. Jak wiemy, amx 1390 upierdliwe, upierdliwe strasznie. Bydle, no może nie bydle, bardziej pchła, no ale upierdliwa na pewno. Więc zobaczmy, jak to ten wygląda. Losowanie wygląda tak, czyli w zasadzie porówno, nie ma co. Ale losowanie jest, no powiedzmy, średnio szczęśliwe na dziewiątki, ale aczkolwiek to jest 1390, więc na pewno nie powinien płakać. Jako spotter w zasadzie się powinien cieszyć z takiego losowania. Jak widzimy, rodzaj bitwy to szturm, <clears throat> a w tym wypadku akurat obrona. O, tutaj Leoś.
Straciliśmy moc w silniku.
Aha, i fartowny strzał, fartowny.
To musiał poczuć.
No ale teraz to już mu się nie upiekło. Szkoda tego strzału, kurczę, że od razu w silnik, bo naprawiaczka się poszła w tym momencie do lamusa, że tak powiem. Takie 1390 to taki kurde ruski żołnierz, odporny na widzenie do zajebania. Mała pchła, niewidoczna, zapierdziela to jak mała, mała, mała lokomotywka.
Pojazd przeciwnika zniszczony!
No ale zobaczmy tutaj na co się dzieje na bitwie. Tutaj widzimy 4 czołgi, z czego najgroźniejszy, chociaż challenge taki najgroźniejszy, ten T30, zanim on coś tutaj dokula, to tak, Pershing. Brawo, Jasiu. No ale E75 już jest na pewno groźnym przeciwnikiem, bardzo groźnym. <clears throat> Zresztą dla AMX-a wszystko jest groźne. Jeżeli go dopadną tutaj w dwójkę, to te trzy pestki to mu nic a nic nie pomogą. Jedynie tylko nogi zapas, a w zasadzie gąski zapas i długa. Ale widać, że tutaj się kurczę nie za bardzo mu uśmiecha stąd uciekać. Ma tu wsparcie Lorki i Pershinga, także oj, przednie kółeczko tak jest gąska, wiadomo, i z trzeciej tej lufy nie może opuścić. I w tym momencie odwrót taktyczny, przeładunek. Oj, tutaj przyfarcił. <clears throat> Nie wiem, czy ci kurczę niebiescy gracze mają takiego farta, czy po prostu Kropek ma takie szczęście. Ale o co mi dokładnie chodzi, to zobaczycie trochę później. Widzimy, kurczę, czołg 55 na godzinę. Już byś mandat, chłopie, w Polsce dostał. No, jestem ciekaw, czy to weszło.
No i co mam jest? Dopiero 3-1, w zasadzie połowa bitwy już minęła. No zobaczmy, jak się będzie dalej rozgrywało. No i tutaj 1390.
Weszło jak w masło. Jednego mniej.
Było 1390. Tutaj strzał w plecy. Cóż to mogło być? E75? Albo lwiątko. Oj, tam gruba zwierzyna. Tortoise, STI.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
O, tutaj to tak raczej nie bardzo.
Tym go nie pokonamy.
O, celnością to ten czołg nie powala. Ale takie drapanie po pancerzu może temu Tortoise'owi uświadomiło, że już nie może się czuć zbyt, zbyt bezpiecznie. No i też przy okazji takie coś wkurza, jak cię coś non-stop kurczę obija. A ty nie masz za bardzo wiedzy, skąd to się dzieje. Lampka się zaświeciła. Oj, tam też, to jest dopiero gruba zwierzyna. T95. Pancernik jakich mało. No i zobaczmy, co tutaj Kropek wykona. <clears throat> Tak jest, nadjeżdża pancernik. No to teraz, kolego, żeś chyba trochę przesadził z tym obróceniem się tyłem wręcz.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Rykoszet!
No i
To musiał poczuć.
teraz będzie paziowanie T95. Już czuję, jak ten gość tam się musi w środku wkurwiać.
Musiał poczuć.
Jeszcze podpałka, to już na pewno. Co tu się dzieje naokoło? Zobaczcie, tu jest Jagdtiger. Patrzcie, pierwszy strzał przestrzelony. Tutaj Kropek cały czas paziuje to T95. Jest na przeładunku, patrzcie się. Jagdtiger nie może tutaj strzelić. Kropek cały czas w cieniu tego T95. Przód, tył, przód, tył. No tutaj Jagdtiger, ten T95 trochę pomyślał i Jagdtiger znowu przestrzelił. Czyli Kropek znowu może sobie, kurczę, spokojnie ładować. <clears throat> Raz, jak tam Jagdtiger i dwa. Zobaczcie, Jagdtiger trafił. Gąska ściągnięta, napraweczki brak.
Mamy wyciek paliwa.
Gąska naprawiona i patrzcie się, o tym mówiłem, no jak można mieć takiego farta? Ten Kropek w tym momencie przeżył 5 bodajże strzałów od Jagdtigera. Znaczy, praktycznie przeżył, znaczy 5 strzałów powiedzmy teoretycznie, no bo wszedł jeden. <laughs> Po prostu tragedia. Ale w tym momencie mamy już 13,9, u Kropka 3700 damage'a. No pewnie to nie jest jakiś tam, kurczę, znowu wybitny wynik. <clears throat> Aczkolwiek ta sytuacja z T95 i Jagdtigerem jak dla mnie epicka i warta pokazania, bo to było <laughs> wręcz śmieszne. Jak można tego, kurczę, było nie trafić, stojąc w miejscu i mając go, kurczę, na patelni. A tu kolejna sytuacja, patrzcie się. IS-6. Brawo Jasiu, brawo Jasiu. Zobaczcie. Ten Genox 5.9. Czerwony jak burak, a kurczę, po co on gra z czołgiem premium? No po co mu to? Zamiast się uczyć gry, kurczę, na normalnych czołgach, od najniższych tierów grindować, to ledwo 2000 bitew zrobione, kurczę, już IS-6. Zwłaszcza czołg, który jest dość wymagającym czołgiem, bo brak penetracji i prędkości. Pancerz niby magiczny, ale jak ktoś wie, jak go strzelać, a teraz w ogóle już jak go losuje wiecznie na dziewiątki, nie wiem w ogóle dlaczego tak go losuje, że wiecznie jest na dziewiątkach. Na swoim tierze jest rzadko, kurczę, losowany. No wiem, bo mam. Tak samo jest T34, który jest wiecznie na dziesiątkach. Nie wiem, czy oni coś teraz łapy, kurczę, maczali w tym matchmakingu, czy coś im się po prostu spierdoliło. Ale osobiście tymi czołgami premium się grać nie da na chwilę obecną, bo kurczę, jak biorę ISA 6, jestem na dziewiątkach i nic im nie zrobię, bo mam tam 175 penetracji, więc kurczę, gówno. Nawet na goldzie jest problem, kurczę, E75 ruszyć z przodu. A o T34 już nawet nie wspominam, bo granie T4 na dziesiątkach to już jest w ogóle masakra. No ale tu mamy koniec bitwy, 4100 damage'a, 7 fragów. Jak widzimy, bitwa moim zdaniem bardzo fajna, a zwłaszcza te sytuacje, o których mówiłem. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie, pozdrawiam i do następnego, trzymajcie się.